Cześć, witam na kanale Procent Składany. W tym filmie chciałbym przyjrzeć się spółce TIM S A. Jest to kolejna ciekawa firma z G P W, którą warto rozważyć przy rozszerzaniu swojego portfela. W dalszej części przejdę przez analizę fundamentów i D C F, a także powiem Wam pokrótce, czym zajmuje się ta firma. Także zainteresowanych zapraszam na dalszą część. TIM to spółka obecna na G P W od dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jest to jeden z największych, największych w Polsce dystrybutorów elektroniki i zajmują się bardzo, bardzo, e, szeroką, e, gamą produktów, em, również, e, G S M, światła, e, i elektronarzędzia. Naprawdę, e, bardzo, bardzo duża, e, ilość produktów. Podają na stronie sześćdziesiąt tysięcy, e, różnych, e, produktów w ofercie dostępnej od ręki. E, Jest to spółka, która, e, do niedawna była głównie skupiona, e, na sprzedaży hurtowej. Była to, e, powiedzmy, mm, taki konglomerat hurtowni, a teraz, e, od pewnego czasu, e, przekierowuje, e, jakby całą swoją, e, działalność głównie na sprzedaż online. No i, e, mniej więcej na tym polega zmiana w spółce TIM, która spowodowała, że w ostatnim czasie naprawdę ta spółka całkiem, całkiem nieźle prosperuje. Jeżeli jesteście zainteresowani większą, większą ilością szczegółów na temat tej spółki, zostawię w opisie link do konferencji z pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest to, zdaje się, oficjalny kanał T I M kropka P L i tam naprawdę w szczegółach, tu ponad, grubo ponad godzinę opowiadają o, o tej spółce, także naprawdę, jeżeli ktoś jest zainteresowany inwestycją, czy tam zainteresuje się po obejrzeniu mojego filmu, to szczerze polecam obejrzeć najpierw to, co oni mają do powiedzenia. No i przejdźmy do analizy fundamentów. Zacznijmy od income statement. No i tutaj to, co zawsze mówię, tak jak radzi Warren Buffett, w income statement powinniśmy przede wszystkim szukać długoterminowego trendu, jeżeli chodzi o powiększanie przychodów. No i tutaj jak najbardziej taki trend występuje. Od dekady mniej więcej ponad dwukrotnie, prawie trzykrotnie powiększają swoje przychody. W ostatnim czasie te przychody rosną w tempie dwudziestu procent, co bardzo, e, można powiedzieć, że, e, przyspiesza, e, w ostatnim czasie i to może wskazywać, że faktycznie to przejście do e-commerce, e, daje odpowiednie rezultaty. Dalej patrzymy na e, marginesy brutto. No i tutaj no już tak kolorowo nie jest, ale, e, no też, e, No w granicach tych dwudziestu procent się trzymają. Jeszcze raz, Warren Buffett radzi inwestować w biznesy, które mają około czterdzieści procent. To już wtedy sugeruje prawdziwą przewagę konkurencyjną. Tutaj dwadzieścia procent, ale to być może tak jest właśnie, że, znaczy na pewno tak jest, że w zależności od biznesu, czy powiedzmy czym się dana spółka zajmuje, to mniej lub bardziej będzie możliwe do uzyskania. No tutaj no ten biznes nie jest raczej biznesem, w którym można się spodziewać jakiejś bardzo silnej przewagi konkurencyjnej. Raczej właśnie trzeba się spodziewać, że konkurencja jest bardzo, bardzo silna w takiej sprzedaży. No i myślę, że na zbyt dużo nie możemy tutaj liczyć. Trzeba by przyjrzeć się konkurencji i popatrzeć, jak wygląda spółka TIM w porównaniu do konkurentów. No w każdym razie tak wyglądają te, te marginesy. I tutaj widzimy też od jakiegoś czasu polepszanie tych marginesów z działalności operacyjnej. No to też wskazuje po prostu na trend. No tutaj faktycznie przynosiły, przynosiła ta spółka straty, ale od pewnego czasu ten trend się odwraca i w ostatnim czasie naprawdę już widać sporą różnicę. I są to marginesy rzędu pięciu do siedmiu procent i obecnie tutaj marginesy netto też widać, że z takich bardzo kiepskich przez długi, długi czas, teraz w ostatnim czasie, dziewiętnasty, dwudziesty rok i ostatnie dwanaście miesięcy, te marginesy netto również wyglądają bardzo, bardzo pozytywnie. No i widać też sama wartość, powiedzmy, nie dość, że rosną przychody, to rosną również te marginesy, czyli zyskowność netto naprawdę no, wygląda niesamowicie ostatnio. Także tutaj trzeba oczywiście brać poprawkę, czy to przypadkiem nie jest jakiś jednorazowy pik. No i e, trzeba naprawdę zweryfikować, czy faktycznie to e, przenoszenie działalności do e-commerce przynosi te rezultaty, czy może to jest, e, tutaj też mamy tą e, pandemię cały czas za plecami, może trzeba brać to e, troszkę pod uwagę, że, że może to być na przykład jakiś efekt tej pandemii. Także nie jest to takie oczywiste, trzeba pogrzebać głębiej, żeby nabrać przekonania, czy, czy to jest coś, co się utrzyma, czy jest to tylko przejściowa poprawa. No w każdym razie nie są to jakieś skokowe wzrosty w tych marginesach, takie jak mieliśmy na przykład w Mercatorze, z, z kilku tam procent do nagle pięćdziesięciu procent tych marginesów, no, które ewidentnie wskazywały na, na jakiś bardzo, bardzo, na jakąś wielką anomalię. No, w każdym razie, dalej przechodząc, tutaj patrzymy jeszcze dywidendy. Ta spółka raczej póki co historycznie do jakichś tam um, arystokratów dywidendowych nie należy, ale w ostatnim czasie płaciła dywidendę, no i ta właśnie za dwudziesty rok była całkiem niezła i spółka też przedstawiła politykę dywidendową, to też można brać pod uwagę.
że w przyszłości przynajmniej mamy jakieś jasne zasady co do tego, jakie te dywidendy będą, ale to w, w późniejszej części pokażę dokładnie. No i teraz balance sheet. Pierwsza pozycja to jest gotówka. No tej gotówki za dużo specjalnie nie trzymają. Zdecydowana większość zasobów to są accounts receivable, czyli to jest to, co oni mają dostać, czyli jeszcze gotówka, która nie wpłynęła na ich konto, ale w przeciągu następnego roku wpłynie. Jeżeli spojrzymy na goodwill i inne, no to też jest to, powiedzmy, znikoma ilość. Jeszcze raz przypomnę, goodwill to jest taka składnik, taki składnik księgi, który nie jest osiągalny, czyli intangible, nie, nieosiągalny składnik księgi, który powstaje w wyniku przejęcia innej firmy. No i tutaj coś tam było, ale już mają to, zdaje się, odpisane. No i tu są jakieś inne. No i tutaj też mogą być różne nieosiągalne składniki typu jakaś, nie wiem, wartość marki, różne szacher, machery tam się mogą zdarzać. Ważne, żeby to nie było zbyt duże. Tak jak pokazywałem w Asseco, no to jest bardzo, bardzo pokaźna, pokaźny składnik księgi w każdej z tych trzech spółek Asseco na, na G P U, na, na G P W. Także tutaj nie jest to absolutnie żadnym problemem. No i bardzo, bardzo ważna sprawa, long term debt, czyli długi takie, jak macie na przykład na mieszkanie zaciągnięte hipotekę czy coś, to to są właśnie takie długoterminowe długi, które trzeba spłacić w terminie, perspektywie kilku lat. No i tutaj od bardzo dawna nie ma nic i to jest bardzo, bardzo świetna wiadomość dla akcjonariuszy albo potencjalnych właśnie inwestorów, ponieważ jak powtarza Peter Lynch, bardzo trudno jest zbankrutować, kiedy nie mamy takich długoterminowych zobowiązań. No i też możemy spojrzeć na to current ratio, czyli current liabilities. No tutaj wygląda na to, że mają sporo więcej tych zasobów krótkoterminowych niż obciążeń, czyli tutaj powinno być powyżej jedynki. No nie jest to na pewno dwa, ale wygląda na to, że, że jest pod, pod kontrolą. No i jeszcze można spojrzeć na net debt, czyli po, po, pozycję długu netto. No i tutaj widzimy, że um, mają te, te, te długi krótkoterminowe, ale też nie jest to jakaś zastraszająca pozycja. No lepiej jest, jakby mieli więcej gotówki, to by oznaczało, że wszystko mogą spłacić za jednym zamachem. Ale nie jest to, powiedzmy, przytłaczająca ilość w porównaniu do zysku, netto, czy tam przepływów finansowych. Także tutaj nie ma się też zbytnio moim zdaniem czym martwić. No i teraz spójrzmy jeszcze na przepływy finansowe. No i tak, tutaj mamy od razu już policzone ten free cash flow. No i w ostatnich latach wygląda to całkiem nieźle, tutaj dwadzieścia, prawie pięćdziesiąt, znowu około trzydzieści milionów. No jest to w ostatnim czasie naprawdę dość zbliżony poziom do, do zyskowności netto, co jest moim zdaniem dość pozytywnym znakiem, bo w długim terminie mniej więcej tak to powinno wyglądać, że zgrywa się faktycznie zysk netto z przepływami finansowymi. I dlaczego wolne przepływy finansowe są takie ważne? Wolne przepływy finansowe to jest generalnie gotówka, która przepływa do firmy. W przeciwieństwie do zysku netto nie jest, powiedzmy, obciążone takimi zasadami księgowości, które na przykład wpływają na, na wielkość tego zysku netto, jak amortyzacja. Tutaj mamy faktycznie gotówkę, która wpływa na konta firmy i z tej gotówki właśnie firma może wypłacać dywidendy, może urządzać skup akcji, może też przejmować inne spółki albo wydawać w inny sposób na, na rozwój, nie wiem, R and D, albo też może nadpłacać długi. Także to jest bardzo, bardzo ważna informacja, którą można właśnie tą albo tę zyskowność netto używać właśnie w następnym kroku do, do analizy D C F. Tutaj jeszcze, zanim przejdziemy do D C F-u, możemy spojrzeć na zwroty właśnie te procentowe. No i tutaj Return on Assets jest ostatnio dwucyfrowe i naprawdę całkiem, całkiem dobrze wygląda w ostatnich latach Return on Equity i Capital. Dwucyfrowo. No i ostatnie dwanaście miesięcy, no to już tutaj trzy, prawie trzydzieści do czterdziestu procent zwrotu. No i tu też trzeba się zastanowić, czy to jest do utrzymania. Bardzo możliwe właśnie, że to jest objaw tego raz, że przeniesienia się do e-commerce, a dwa, no być może mm, wpływu pandemii w jakiś sposób. No to jest do, do rozważenia. W każdym razie to są naprawdę dobre poziomy zwrotu. No i teraz spójrzmy na analizę D C F. Tutaj mamy właśnie ten wariant bazujący na zyskowności netto i to, co tutaj widzimy, to są już te dwa pierwsze kwartały, z których znamy już wyniki, no i następne dwa wyszarzone, jeszcze tutaj nie mamy informacji.
No i tak jak zazwyczaj mam cenę do zysku na poziomie piętnastu przy sprzedaży i zwrot na poziomie trzynastu procent rocznie. I tutaj mamy tą wartość, która obecnie powiedzmy wynika z tych założeń. Tylko jeszcze raz muszę zaznaczyć, to są takie założenia, które w miarę dostosowałem do tego, co się dzieje w tym roku, co powiedzmy, no, gdyby ten kwartał się utrzymał, mielibyśmy też trzeci, czwarty kwartał na takim samym poziomie i potem mniej więcej ten sam poziom utrzymywałby się przez prawie że dekadę. Co wtedy? No i wtedy widzimy, że tą wartość uczciwą mamy na poziomie czterdziestu czterech złotych mniej więcej. No, jeżeli chcemy to pomniejszyć o długi, no to już spada to poniżej obecnej ceny rynkowej, ale cały czas jest bardzo, bardzo blisko. No i teraz trzeba się zastanowić, czy to są, powiedzmy, no, zyski do utrzymania. Moim zdaniem bardzo ciężko jest to przewidzieć. Do tej pory zyski rzędu właśnie tych trzydziestu milionów to były roczne zyski, a nie kwartalne. Dlatego no, takie założenie byłoby w dużej mierze moim zdaniem ryzykowne. No, trzeba poczekać, pewnie całkiem niedługo będą wyniki za trzeci kwartał i, i zobaczymy, co tam się dzieje. No, być może właśnie na jesieni, czy, czy może przed świętami w czwartym kwartale też można się spodziewać dobrych, dobrych wyników. No ale to jest dość, powiedzmy, spekulacyjne. Co jest fajne, ta spółka w zasadzie co miesiąc podaje wyniki, także można tutaj sobie popatrzeć, jakie oni mają szacunkowo przynajmniej przychody ze sprzedaży i zdaje się, że podali już nawet informacje za wrzesień. No i powiedzmy nawet, że przyjmiemy tutaj, że zostanie taka wartość, no to wtedy trzeba założyć, że przynajmniej nie, nie spadnie to poniżej tego poziomu stu milionów rocznie zysku, żeby móc w miarę czystym sumieniem inwestować w tą spółkę. Gdybyśmy tutaj raczej powrócili, nie wiem, pomału do, do poziomów sprzed pandemii, no to tutaj mamy już niestety znacznie gorszą sytuację. Mniejsza ta wartość wychodzi. No i tutaj możemy zwrócić uwagę, że na właśnie tego typu poziomach jeszcze niższych, ale było zaraportowane kupowanie akcji przez insiderów.
No i tutaj właśnie mamy jeden z tych raportów, to jest Ewa Folta, to jest żona czy córka, nie wiem, ktoś związany z prezesem zarządu. I to też warto wspomnieć, że prezes zarządu jest również największym udziałowcem. Tak, czyli największy udziałowiec poradził komuś ze swojej rodziny, nie sprawdzałem, kto to jest, żeby właśnie na tych poziomie około, nie wiem, siedemnaście złotych za akcję kupował, inwestował w tą firmę. No i tutaj mamy drugiego człowieka, to też jest prywatny inwestor, Krzysztof Wieczorkowski. Trzeba sprawdzić, ale bardzo prawdopodobne, że to jest właśnie też członek zarządu. No, drugim największym udziałowcem jest prezes Rady, czy tam przewodniczący Rady Nadzorczej. Także to jest kolejna, poza tym kupowaniem insiderów, no jest to bardzo pozytywna informacja, tak jak podobnie wskazywałem w przypadku na przykład Yato czy Dekory, że najwięksi udziałowcy to są właśnie członkowie zarządu czy, czy prezesi i Rady Nadzorczej, bo wtedy wiadomo, że zarząd cały razem z Radą Nadzorczą mają swoją gotówkę jakby na szali, także będą się starali raczej działać w najlepszym, no dobrze pojętym interesie spółki. No jest to powiedzmy dodatkowy czynnik, który, który może wpływać na naszą decyzję, czy, czy na zaufanie do, do zarządu, jeżeli oni wiemy, że mają swoją skórę, powiedzmy też narażoną na wszelkie reperkusje własnych, własnych decyzji. Także wracając do tego D C F-u, no każdy już musi za siebie zdecydować, jakie ma powiedzmy oczekiwania, czy zyski na tym poziomie to jest coś, czego powinniśmy się spodziewać. Tutaj też może jakąś wskazówką jest to, co wspominałem wcześniej, czyli właśnie polityka dywidendowa. No i tutaj mamy raport, jeden z raportów bieżących, który pokazuje tą politykę dywidendową i tutaj jest wskazane, że jeżeli zyski będą na poziomie piętnastu milionów przynajmniej, to wtedy będzie złotówka na akcję, a co więcej, jeżeli wypracują powiedzmy trzydzieści, no to pięćdziesiąt procent tych, tej nadwyżki nad piętnaście milionów też będzie przekazane na, na dywidendy. I Jeżeli będzie poniżej tych piętnastu, no to, to wtedy się zastanowią. Czyli to jest bardzo, bardzo rozsądne, że nie ma jakiejś tam powiedzmy na sztywno reguły, że połowę wszystkich zysków, tylko jeżeli wypracują pewien poziom zyskowności, wtedy wypłacają i jeszcze nadwyżkę, a resztę warto też powiedzmy zachować w firmie i przeznaczyć na, na różne cele. Tak jak właśnie wspominałem, no to jest zbliżone do tego, do tych wolnych przepływów finansowych, no resztę trzeba powiedzmy inwestować dalej w firmę. Co jest jeszcze ciekawe, no to tutaj mamy taką spółkę córkę powiedzmy, czy spółkę zależną i to może jest temat na jakiś osobny film, ale jest to spółka dział logistyki tej, tej firmy, która powstała w dwa tysiące szesnastym roku i ta spółka przygotowuje się do I P O, czyli zacznie być notowana na giełdzie. No i tutaj też o tym dziale logistyki można posłuch-, posłuchać w tym filmie i poczytać. Moim zdaniem warto się zainteresować, także jeżeli <laughs> dotrwaliście do tego momentu, to macie taki powiedzmy informację, taką ciekawostkę. Ja na pewno zwrócę uwagę, co to za spółka, co się z nią dzieje i, i będę trzymał rękę na pulsie, żeby sprawdzić, czy być może to nie jest inwestycja godna, godna uwagi. Co do samego, co do samego teamu, no to ja na razie jeszcze się wstrzymam, nie będę inwestował. Moim zdaniem jest troszkę problem taki właśnie, że ta spółka bardzo, bardzo ostatnio dynamicznie poszła do góry. Czyli no, te wyceny być może są już troszkę zbyt wysokie, żeby inwestować, ale można się spodziewać, że no, cena akcji nie będzie zawsze odzwierciedlała tej rzeczywistej wartości i gdzieś tam spadnie do poziomu, w którym my będziemy się czuli komfortowo z zakupem. No i ja myślę, że na poziomie tych osiemnastu złotych, no to bym pewnie brał w ciemno dzisiaj, ale na poziomie czterdziestu dwóch, no już niekoniecznie. I no jeszcze raz powiem, ja po prostu wrzucam ją na listę obserwowanych, będę, będę trzymał rękę na pulsie, jak ta jakaś korekta przyjdzie, większa czy mniejsza, albo te wyniki będą naprawdę przychodziły kwartał po kwartale takie, że no, będzie coraz bardziej uzasadniona ta wycena, albo będzie po prostu coraz bardziej będzie widać, że ewidentnie no, jest warta te czterdzieści złotych dzisiaj, no to wtedy będę podejmował adekwatne decyzje. Na razie po prostu wprowadzę ją na listę obserwowanych i mam nadzieję, że uda mi się ją kupić taniej niż za te czterdzieści dwa złote, albo że okaże się, że ta cena jest adekwatna i pozostanie na tym poziomie jeszcze przez jakiś czas, także ja powiedzmy nabiorę na tyle przekonania, że, że będę skłonny taką cenę zapłacić. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. <laughs> Jeżeli dotrwaliście do tego momentu i podobają Wam się tego, fil-, tego typu filmy, są dla Was wartościowe, dajcie łapkę w górę, włączcie powiadomienia, nie wiem, udostępnijcie te filmy. Dla mnie to jest zawsze motywujące, jak więcej osób tego typu filmy dostrzega. Robię je głównie po to, żeby coraz więcej i więcej ludzi nabierało tych podstaw o inwestowaniu, żeby troszkę rozczarować tą, tą giełdę, te mity powiedzmy, że to jest tylko ruletka. Moim zdaniem nie jest i mam nadzieję, że z czasem coraz więcej osób również będzie się przekonywać do tego, że kupowanie akcji to nie jest kupowanie losów na loterię. Kupowanie akcji to jest kupowanie małych cząstek prawdziwych firm, prawdziwych biznesów i jeżeli, my, jeżeli będziemy robić to mądrze, możemy na tym wyjść naprawdę obronną ręką i naprawdę budować no, swoje majątki w ten sposób. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.